Vision-tec to rozwiązania systemowe, które napędzają zrównoważony proces automatyzacji w przemyśle produkcji napojów i spożywczym. Dzięki wysokiej prędkości rozwoju i opatentowanym maszynom do identyfikacji i sortowania opakowań staliśmy się liderem na rynku. Planowanie nowego systemu rozpoczyna się od wspólnej analizy wszystkich istotnych czynników. Dzięki naszemu wieloletniemu doświadczeniu w branży oraz innowacyjnym pomysłom naszego młodego zespołu znajdujemy najefektywniejsze rozwiązania dla naszych klientów. Wykorzystujemy do tego nasze opatentowane systemy wykrywania i sortowania. W zakres naszej dostawy wchodzi kompleksowa automatyzacja instalacji do przetwarzania opakowań zwrotnych ze wszystkimi standardowymi komponentami. Badania, rozwój, produkcja i szkolenia odbywają się u nas wewnątrz zakładowo. Połączenie wszystkich podstawowych kompetencji sprawia, że jesteśmy w stanie rozwiązać szybko i efektywnie skomplikowane zadania, zrealizować życzenia klientów i natychmiastowo zareagować w przypadku serwisu. Stawiamy na najnowocześniejszą technologię. Sztuczna inteligencja od lat jest wykorzystywana do rozwiązywania złożonych problemów przetwarzania obrazów. W ten sposób staliśmy się motorem zamkniętego obiegu opakowań i opowiadamy się za ochroną środowiska i zrównoważonym rozwojem. Aby zawsze móc oferować najlepsze rozwiązania, stale opracowywane są nowe produkty i innowacyjne systemy. Głównym czynnikiem naszego sukcesu są nasi pracownicy. Stabilne i pełne zaufania środowisko pracy gwarantuje rozwój nowych pomysłów.